Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbieraniem zboża z pokosu. Akurat w poprzednim odcinku za pomocą pokosówki skosiłem sobie tutaj owiec na pokos. No a teraz wypożyczyłem sobie taką oto specjalną przystawkę do mojego kombajnu. No i dzięki temu będziemy zbierać to zboże. Więc włączymy sobie kombajn. Podjedziemy tutaj na pole. W sumie ciekawe, czy tutaj by zadziałał GPS, jeśli bym go ustawił na taką szerokość jak pokosówka. Zobaczymy, czy nam coś tutaj pokaże. Ok, pokazało nam szerokość 10 metrów. Zobaczmy, jak to nam się tutaj zrobi. No widzę, że to nie jest dopasowane. Musiałem zobaczyć, jaką szerokość ma pokosówka. Chociaż sobie może pojedziemy sobie bez tego. Dzisiaj akurat może nie będziemy korzystać z tego GPS-u. No więc włączymy tutaj tą przystawkę, no i rozpoczniemy zbieranie. No i to jak widzicie teraz ten kombajn za pomocą tego podbieraka zbiera tutaj zboże, no i teraz jest ono młócone, tutaj oczywiście z tyłu sieczka leci, no bo nie będę zbierał teraz słomy. No i w ten sposób sobie to zbieramy, jedziemy 12 km na godzinę, więc troszkę szybciej niż normalnie z zwykłą żniwiarką. Też fajnie, no bo pokosówką można było jechać szybciej. I powiem wam, że bardzo mi się spodobało to rozwiązanie też w poprzednim odcinku, bardzo chwaliłem tą pokosówkę, no i chyba sobie ją zakupię na własność. Wezmę, sprzedam ten mój kombajn Massey Ferguson, zostawię sobie tego Claasa, no a sprzedam tamtego Masseya, no i dodatkowo jeszcze sprzedam też ciągnik Masseya, no bo i tak bardzo rzadko z niego korzystam, on ma bardzo mało motogodzin, więc w sumie bez sensu, żeby on stał nieużywany, to sobie też go sprzedam. No i możliwe, że już nawet nazbiorę soi, która rośnie tam na tamtym polu, już zakupię sobie tą pokosówkę. Tym bardziej, że właśnie taki zbiór daje nam większe plony, więc jeśli będę miał więcej soi, no to oczywiście więcej na niej zarobię. Więc tutaj sobie skorzystamy z takiego rozwiązania. Za tamten kombajn powinienem trochę pieniędzy dostać, plus jeszcze no za ten ciągnik. Ta pokosówka trochę kosztuje, ale ewentualnie może sprzedam sobie mleko kozie. Te kozy teraz bardzo dużo mleka produkują, więc będę mógł je sprzedać. No i za te pieniądze sobie kupię tą pokosówkę, plus oczywiście tą przystawkę do tego kombajnu. No i będzie może w ten sposób robić żniwa. Chociaż oczywiście tą przystawkę do zboża zostawię, no bo sorgo w ten sposób nie można zbierać, więc jeśli bym chciał zebrać sorgo, no to będę potrzebował zwykłą przystawkę, albo jeśli będę kosił zboże na jakimś mniejszym polu, no to też nie będzie mi się chciał bawić w takie zbieranie z pokosu. No tutaj też sobie rzepak w ten sposób zebrałem i nawet zrobiłem z tego shortsa. Tutaj ze zbiorów rzepaku na pokos. No widzę, że za chwilę będzie pełny zbiornik, no bo oczywiście tutaj zbieramy z większej szerokości. No i też tego owsa jest więcej niż jeśli bym zbierał za pomocą zwykłej przystawki.
No, ciekawe, czy uda się dojechać do końca, czy już będzie pełny zbiornik. Ale chyba się uda dojechać. No to możemy nawet trochę sobie pojeździć ze środka, bo fajnie to widać, jak to jest zbierane. A jednak nie dojedziemy do końca, bo już mamy pełny zbiornik. Więc pojedziemy sobie zaraz ciągnikiem i rozładujemy ten kombajn. Więc tu sobie wsiadamy. Przygotowałem taki zestaw z przyczepami. No i widzę, że tego owsa będzie bardzo dużo, więc też zarobek powinien być duży. Oczywiście ten owiec sprzedam w zimie, plus też ten rzepak będzie do sprzedaży, soja będzie chyba w czerwcu. No i za te pieniądze ze sprzedaży będę chciał sobie dokupić kolejne pola, żeby zarabiać jeszcze więcej ze żniw. No i jeszcze kupię sobie większy siewnik punktowy, żeby szybciej siać na przykład taką soję albo sorgo. No albo na przykład kukurydzę, w sumie może w kolejnym sezonie byśmy zasiali kukurydzę na ziarno. Może tam po tym rzepaku jeszcze zobaczymy. A, no bo też trzeba będzie kupić jakieś mniejsze pole pod groszek, bo w kolejnym odcinku zrobimy sobie zbiór groszku. No i też pomyślę sobie nad jakimś kolejnym polem. Może ewentualnie 52. Sobie to by było fajne pole, tutaj mamy 2,5 hektara. No wiadomo, jeszcze troszkę jest to i trawy na poboczach, ale tak około 2,5 hektara. No to myślę, że byłoby nawet takie fajne pole pod uprawę groszku. No bo w kolejnym filmie zbierzemy sobie groszek na polu 36. A i też będę chciał sobie kupić talerzówkę z opcją siewu poplonu. No jeśli chodzi o wyprzedaże, to widzicie, takie mamy maszyny, tutaj przyczepę, naczepę, beczkę na gnojówkę oraz ciągnik taki duży. No jeśli chodzi o talerzówkę, to będę chciał sobie taką zakupić. Tu możemy zamontować jednostkę wysiewającą, ogólnie jest to dosyć tani sprzęt. No a za pomocą tej talerzówki będziemy mogli sobie zasiać poplon, więc też na jednym z kolejnych odcinków moglibyśmy zrobić taką akcję, na przykład, żeby tutaj zasiać poplon. Więc też będziemy mogli coś takiego zrobić. Więc tak jak mówię, w kolejnym filmie będą zbiory groszku, później chyba będzie siew poplonu. No a później zobaczymy, może jakiś siew zboża. W sumie tutaj na tym polu może sobie pszenicę zasiejemy. Tam po zbiorach soi zobaczę, może na przykład jakieś sorgo, albo może owies tam zasiejemy. Może być w sumie owies. No zamiast tutaj po rzepaku może będzie na przykład ta kukurydza na ziarno. A to musiałem trochę w inny sposób zebrać, bo będę musiał tu jeszcze wygładzić ten fragment pola. Bo niestety ta pokosówka nie chciała kosić, jak jechałem w ten sposób, tylko musiałem w ten sposób tutaj wykosić to. A tu widzę, że ta przystawka też chyba nie zebrała dokładnie. No, tutaj też do końca chyba nie zebrało. Więc na pewno trzeba będzie delikatnie to pole wygładzić. Nie wiem, czemu to nie chce zbierać.
Może po prostu pole jest nierówne, więc trzeba będzie troszkę to wygładzić. No i później już to nie powinno być problemów ze zbieraniem. No też tak dalej zastanawiam się nad tą rozbudową gospodarstwa, gdzie postawić sobie krowy. Ale nie wiem, czy jednak tutaj sobie na tym polu nie wyrównam tego terenu, poświęcę tutaj fragment pola, żeby już sobie tu rozbudować gospodarstwo, a nie żeby tak każda rzecz była w innym miejscu, czyli tutaj te wiaty w innym miejscu. Tutaj obok są kozy, tam jakbym chciał krowy obok sklepu, no to tak wszystko byłoby w innym miejscu, więc chyba sobie po prostu tutaj później, jak już będę chciał rozbudować gospodarstwo, to sobie wyrównam ten fragment pola tutaj. No i tu postawię może trochę w inny sposób te wiaty sobie ustawię. Plus jeszcze, wiadomo, postawię oborę dla krów, jakiś magazyn na bele. Może też postawię silos na kiszonkę. W sumie jeszcze nie wiem, czy będę robił kiszonkę za pomocą prasy stacjonarnej, czy w silosie. Może na zmianę będę robił raz w silosie, raz za pomocą prasy stacjonarnej. Więc też tutaj sobie silos na kiszonkę postawię. Jakieś też kolejne wiaty na maszyny. Trochę pewnie te wiaty w inny sposób umieszczę, jakbym zrobił rozbudowę gospodarstwa. No i też sama obora trochę zajmuje miejsce, tylko dalej zastanawiam się, którą postawić. Czy tą największą z robotem paszowym, czy może tą średnią oborę z podstawki, tą, która mieści 50 krów. Wtedy bym po prostu samodzielnie robił paszę mieszaną, na przykład kupiłbym paszowóz samojezdny albo ten podczepiony do ciągnika. Albo ewentualnie pobiorę sobie z modów tą oborę dla krów, tą na 50 zwierząt w wersji z robotem paszowym, no bo w modach się pojawiła właśnie taka wersja. W sumie szkoda, że w podstawce nie ma tej obory tej na 50 krów w wersji z robotem paszowym. O, tutaj widzę, że też coś nie zebrało. O, też tutaj leży trochę owsa, nie wiem czemu tak to działa. No, a wracając do tej obory, no to może sobie postawię tą na 50 krów, tylko tą z modów, żeby był ten robot paszowy. No i tu raczej będę trzymał krowy mleczne, ewentualnie trochę mięsnych sobie dokupię. A to jeszcze zobaczę. W sumie to mamy kozy, jeśli chodzi o zwierzęta, mamy ten kurnik, tylko jego sprzedam, bo on tak w sumie na środku gospodarstwa tak średnio wygląda. Może ewentualnie w przyszłości postawię sobie jakiś większy kurnik. A to jeszcze zobaczymy, albo ewentualnie świnię bym sobie postawił. Jeszcze będę się zastanawiał nad tą rozbudową, ale w sumie tu jeśli bym wyrównał ten teren, no to mogłoby być fajne gospodarstwo, jest dużo miejsca, o, znowu mamy pełny zbiornik. Więc tu po prostu bym sobie poświęcił ten fragment pola właśnie dotąd, żeby tu powiększyć gospodarstwo, postawić kolejne wiaty i jakieś zagrody dla zwierząt. A i tak tutaj pole nadal będzie dość spore.
Tylko na razie, tak jak mówiłem, będę chciał sobie zakupić nowe pola plus tą pokosówkę. No a później pewnie jak będę miał więcej pieniędzy, to już pomyślimy nad rozbudową. Wyrównam sobie teren, na to też pójdzie sporo pieniędzy. Chociaż jeśli bym się zdecydował na zakup tej mniejszej obory z robotem paszowym z modów, no to ona chyba z tego co patrzyłem, co ją testowałem wcześniej, to kosztuje około 300 tysięcy, więc tutaj byłby mniejszy wydatek. Tym bardziej, że jeszcze będę potrzebował jakieś kosiarki. A nie, bo kosiarek nie kupiłem jeszcze, mam tylko prasę kostkującą i przyczepę do zbierania kostek. Więc bym musiał sobie jeszcze kosiarki dokupić, jakiś przetrząsacz, zgrabiarkę. No i też jakąś ładowarkę teleskopową, żeby przewozić na przykład te kostki oraz kiszonkę z silosu i z magazynów do tej obory. Kosiarki w sumie może wcześniej sobie kupię, żeby robić kiszonkę z trawy na sprzedaż. No ale i tak jeszcze trzeba będzie ten przetrząsacz dokupić, jeszcze zgrabiarkę, plus jeszcze tą ładowarkę teleskopową. Ładowarkę chyba sobie kupię od marki Fendt, no bo to jest to bardzo ładna ładowarka teleskopowa, wygląda ona bardzo fajnie, więc będzie można sobie ją tutaj dokupić, żeby ładować te kostki do tych magazynów plus kiszonkę. No bo tu jeśli bym wyrównał ten teren, to byłby fajny taki duży kawał miejsca, żeby postawić sobie tą oborę, jakieś silosy, magazyny. No i fajnie, żeby to wszystko było w jednym miejscu. Tam kozy są po drugiej stronie drogi, no ale tam i tak praktycznie do tych kóz tylko podjeżdżam, żeby sprzedać to mleko albo żeby im przywieźć siano, chociaż i tak one tego siana zbyt dużo nie jedzą, no bo mają bardzo duże pastwisko. Więc pewnie w kolejnym sezonie kupię sobie te nowe pola i tą pokosówkę i ten siewnik punktowy, to już chyba zacznę zbierać pieniądze na tą rozbudowę gospodarstwa, ewentualnie trochę sobie pożyczki wezmę. No i sobie to rozbuduję. No bo też jak pojawią się krowy, no to wiadomo, będzie darmowy nawóz oraz no właściwie tutaj obornik oraz gnojówka do nawożenia pól. No i też będzie mleko, które będę mógł na przykład przetwarzać. Będzie można sobie znaleźć jakieś miejsce, żeby postawić mleczarnię. No i będę mógł przetwarzać to mleko kozie oraz krowie. Może w sumie tutaj postawię tą oborę na 50 krów, żeby hodować tylko krowy mleczne. No bo ogólnie są one bardziej opłacalne od tych krów mięsnych, może ewentualnie krowy mięsne w innej serii sobie zrobimy. Może na przykład na tej mapce z DLC. No jeszcze zobaczymy, albo na mapce amerykańskiej może sobie dokupię trochę krów mięsnych do tej mojej obory, tej dużej.
No, w sumie to jestem ciekaw, ile będę musiał wydać na wyrównanie tego terenu, ale w sumie to jest dość duży kawałek takiej górki. Więc troszkę na to pieniędzy pójdzie. No ale jeśli bym kupił tą mniejszą oborę, no to na to wydam mniej pieniędzy. Plus tam na kosiarki troszkę pójdzie, przetrząsacz, zgrabiarka. Ta ładowarka teleskopowa też tam trochę kosztuje, też magazyn na bele, silos na kiszonkę. No i wtedy chyba te wiaty w inny sposób sobie umieszczę, troszkę inaczej to rozplanuję sobie na tym moim gospodarstwie. Ale akurat te wiaty są bardzo tanie, ja właśnie bardzo lubię te wiaty, no bo jest pod nimi dość dużo miejsca, a są one bardzo tanie. Więc te wiaty też sobie troszkę inaczej tutaj rozłożę. Ok, znowu mamy pełny zbiornik. Ale to możemy sobie wycofać po prostu do tego. A, troszkę podjadę sobie w inny sposób, żeby to zboże się nie wysypywało poza przyczepę, o, w ten sposób. No i tu już zaraz pierwsza przyczepa będzie pełna, zaraz sobie do tej drugiej wysypiemy, jak będzie brakowało miejsca, ale zobaczymy, może się jeszcze zmieści to. No to obok mamy też te dwa pola, to później sobie też dokupię i dołączę do tego tutaj. A tak na razie może kupię sobie pole 52, bo tutaj też może być fajne pole pod groszek, albo na przykład te dwa pola tutaj obok sklepu będzie można je połączyć i też będzie to jakieś fajne pole pod jakiś groszek albo inne warzywa. Więc to się jeszcze zastanowię, które, czy tutaj 52, czy może te dwa pola. Zobaczę, ile będę miał pieniędzy, ale widzę, że tego owsa jest dość sporo, więc będę mógł na tym zarobić dość dużo, plus jeszcze jak tą soję zbiorę, to na tej soi też mam nadzieję, że uda się fajnie zarobić. Jeszcze ten rzepak będzie do sprzedaży, no i też to mleko kozie, bo teraz te kozy produkują bardzo dużo mleka, bo już te, które się rozmnożyły, to już w większości dorosły, więc one też dają mleko. Więc tu już moje gospodarstwo generuje bardzo fajne zyski. No, nad tymi zwierzętami się zastanowimy, co jeszcze będzie oprócz tych kóz oraz krów. Może kury sobie weźmiemy ten większy kurnik, albo świnie będzie można postawić. Jeszcze zobaczymy.
No akurat na mapce amerykańskiej mam ten mały kurnik, tutaj też mam ten mały. Ale w sumie to by można było zrobić taką hodowlę na większą skalę. Ale to jeszcze zobaczymy, może świnie postawimy. Na razie teraz kolejny zakup, no to będzie oczywiście ta pokosówka plus ta przystawka do koszenia zboża na pokos, no i ta przystawka, którą teraz mam tutaj wypożyczoną, którą zbieram zboże z pokosu. No a później kupimy sobie nowe pola plus większy siewnik punktowy. A, no i jeszcze ta talerzówka do siewu poplonu. No bo teraz jak nie mam krów, które dają obornik i gnojówkę, no to wykorzystuję nawóz sztuczny, a mógłbym sobie tutaj wykorzystać poplon. Mogę sobie tutaj przejechać taką talerzówką po ściernisku, zasiać rzodkiew oleistą. No a później będzie można tutaj zasiać coś innego, potem i będzie już 50% nawożenia. No a drugie 50% będzie z siewnika. Więc też myślę, że będzie to fajne rozwiązanie. No może też zrobię sobie jakąś miniaturkę. Jakieś o fajne ujęcie, może coś takiego na przykład zrobimy sobie. Może troszkę oddalę ewentualnie, o. Może coś takiego zróbmy. Okej, to chyba sobie jeszcze dojdziemy do końca, albo ewentualnie podjedziemy tutaj, żeby rozładować zboże, bo znowu będzie pełno. No a resztę sobie już tutaj dozbieram poza odcinkiem. No może teraz sobie tym ciągnikiem podjedziemy. O, wsiądźmy sobie do tego Deutz-Fahra. O, i tu już będzie jedna przyczepa pełna i sobie wysypiemy na tą drugą. No ale ogólnie dosyć szybko idzie to zbieranie. Patrząc na to, że tutaj pokosówki można zatrudnić pracownika, a ja mogę zaraz za nim jechać zbierać, to jest bardzo fajne rozwiązanie i dosyć szybkie. No i przy okazji mamy większe plony. Okej, tu już mamy pełno, więc teraz tu sobie wysypiemy. No ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.